Witam ponownie. Dzisiaj przedstawię Wam listę produktów, które starannie dla Was wybrałam. Nie chcę niczego uprzedzać, ale mogę zapewnić, że będzie kilka gadżetów, których nie można przegapić. Dowiedz się wszystkiego zaraz po napisach końcowych.
Numer 5. Logitech MX Ergo to idealna mysz bezprzewodowa dla każdego, kto szuka ergonomicznego, przyjaznego dla grafiki urządzenia. Dzięki trackballowi umieszczonemu po lewej stronie mysz ta całkowicie eliminuje potrzebę ruchu, minimalizując obciążenie ramion i nadgarstków. Dzięki tej myszy możesz pożegnać się z 20% bólem związanym z nadwyrężeniem mięśni. Ale to nie wszystko, dzięki pochyleniu mysz sprzyja naturalnemu ułożeniu dłoni. Co więcej, mysz można przechylić o dodatkowe 20 stopni, zapewniając jeszcze większy komfort podczas użytkowania. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 4. Mysz Logitech G604 to prawdziwy klejnot dla miłośników designu i praktyczności. Jedną z najciekawszych cech tej myszy jest jej wszechstronność. Początkowo zaprojektowana do gier, jest również dobrze dostosowana do potrzeb kreatywnych profesjonalistów. Dzięki nie mniej niż 15 przyciskom, z których 6 znajduje się w wygodnym panelu przycisków po lewej stronie, oferuje ona nieskończone możliwości personalizacji. Do każdego przycisku można przypisać niestandardowe skróty lub makra, dzięki czemu mysz jest niezwykle wygodna podczas pracy z programami takimi jak Photoshop czy Final Cut. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 3. Corsair Scimitar RGB Elite to prawdopodobnie najlepsza przewodowa mysz do Photoshopa na rynku. Chociaż pierwotnie została zaprojektowana dla graczy, oferuje szeroki zakres funkcji, które sprawiają, że idealnie nadaje się do użytku z programami do edycji grafiki i zdjęć. Jedną z najciekawszych cech tej myszy jest wklęsła sekcja po lewej stronie, która mieści wygodną dodatkową klawiaturę numeryczną. Klawiatura ta oferuje aż 12 programowalnych przycisków, oprócz 5 standardowych przycisków. Dzięki pozycji dostępnej dla kciuka, klawiatura może być łatwo używana do przypisywania poleceń i niestandardowych skrótów. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 2. Logitech MX Master 3 to mysz, która wykracza poza oczekiwania, rewolucjonizując sposób, w jaki artyści cyfrowi i twórcy wchodzą w interakcję ze swoimi narzędziami. Dzięki nienagannej ergonomii i licznym konfigurowalnym funkcjom, mysz ta doskonale nadaje się do szerokiej gamy kreatywnych zastosowań.
Prawdziwym klejnotem jest szeroka gama przycisków, oferująca pełną elastyczność w sterowaniu interfejsem graficznym. Dzięki 8 programowalnym przyciskom, w tym dwóm kółkom przewijania, zawsze będziesz mieć najczęściej używane funkcje na wyciągnięcie ręki, bez konieczności przeszukiwania menu. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 1. Bezprzewodowa mysz CadMouse Compact firmy 3dconnexion to doskonały wybór dla każdego, kto profesjonalnie pracuje z oprogramowaniem do projektowania, takim jak AutoCAD. To kompaktowe urządzenie oferuje taką samą wydajność jak jego większy brat, CadMouse Pro Wireless, ale ma mniejsze wymiary dla większej przenośności. Dzięki ergonomicznej konstrukcji i pełnemu zestawowi funkcji, praca staje się bardziej wydajna. Trzy przednie przyciski, dwa boczne przyciski kciukowe, kółko przewijania i menu obrotowe zapewniają szybki dostęp do typowych funkcji, takich jak Zoom, Pan i Orbit. W szczególności menu obrotowe przypisuje najczęściej używane funkcje do jednego przycisku, aby uprościć pracę. Link do tego produktu znajduje się w opisie.